Hej, cześć, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie kluskami z rosołem. Dzisiaj jestem pan Gustaw kropka p l i dzisiaj gram se w parkura. I dzisiaj ze mną jest taka ekipka jak Ania,
Ściusiak Pimpek.
A nie.
Sycior i Czesiu.
Chuj się.
I dzisiaj, no nie! I dzisiaj jesteśmy z ekipą Dzisiaj jesteśmy z ekipą Zbyszek Minecraft, dokładnie.
Czesiu!
<laughs> Dokładnie.
I w ogóle zapraszam bardzo serdecznie do Czesia, bo tam był ostatni odcinek z parkura. I, i,
Tak, zapraszam.
I żebyście wiedzieli, co tam się działo, musicie wejść do niego i zobaczyć, co było.
Ha.
Dokładnie.
Mhm.
Zapraszam również do Ani i do Syciorka, ponieważ to również jest ekipa Minecraft Zbyszek kropka p l i, i
A.
Tak, tak.
no, i po prostu.
I łapka w górę, i subskrypcja, i...
Wymyśliłem na to. Polecam.
i...
Czorek, wreszcie mnie zostaw!
Tak, tak.
Tak, tak. Czesiu, powiedz, chcesz jakiś komentarz do serduszkowania, bo oni jakoś się dziwnie bawią.
Tak, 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 tak.
Mmm, marcepan.
Tak, chcę.
Mmm.
Jaki?
Mmm. Mam.
Widzę.
Plaster z taśmy.
Po komentarz, plaster z taśmy i, i Czesiu wam serduszkuje.
<laughs>
Chwilkę.
Ej, bo dobra, bo ja nie wiem, w którą stronę mam iść, co nie?
No.
Jeju.
No w tamtą.
Dobra, to zaczynamy parkour. O Boże.
Ej, gu- idziemy w złą stronę. Gustaw je...
T, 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 cudu.
Tylko Gustaw wie.
T, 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 t.
A co jeżeli ja idę w złą stronę, tylko dlatego, żeby was...
Tylko że tam widzę właśnie inny ten, więc...
A, bo my w tą mamy iść.
<laughs> Jeju.
No właśnie, rozglądaj się po otoczeniu!
A, dobra. Wiem, jak to zrobić.
Ty czemu mi Sid nie dała?
Czekaj, przesuń się, przesuń się.
Dawaj, da, dawaj Gustaw, cię bu bustnę.
Nie, bo to ja chcę z double jumpa zrobić.
Nie! Dlaczego?
Nie umiem tego double jumpa zrobić.
Ej, bo to jest niemożliwe, nie?
Czesiu, popchnij mnie.
Jest możliwy. Tylko ten...
A ja nie umiem.
Dobra, jeszcze raz.
No bo ty nie parkurujesz od dzieciństwa.
No nie.
Kurczę.
Tak jak ja.
Dawaj, jeszcze raz Syciorek, daj.
No nie.
Mm.
Dobra, dawaj mnie też. Czekaj, czekaj, to najpierw ja.
Ej, ja też chcę.
Czekaj, Czesiu i... Nie, czekaj, jeszcze...
<laughs>
Nie, nie!
<laughs>
Blisko!
No. Patola kropka p l, tak się powinna ekipa nazywać.
Kurde, dokładnie. Dobra, to nazwiemy ją teraz Patola...
Ej, musicie wskoczyć. Skoczyć chyba uderzyć.
Zbyszek Minecraft.
Zbyszek Patola Minecraft.
O, dzięki!
No nie! Kto jest takim dzbanem?
Ja? Nie.
Już byłem, już miałem
To Czesiu.
No nie!
double jumpa.
Ej, Gustaw, pamiętasz tamto, co wcześniej nie umieliśmy przejść?
No. No.
Znowu to jest, tylko że tym razem nie mamy nic z uszy.
Ja. To się zrobi. To było proste. I teraz będzie jakiś ten, y, wyciągnę od Czesia jakieś nagranie, jak nie udało nam się coś i po prostu będzie wklejone.
Bożu, nie umiem przeskoczyć. Sycior, chodź mi pomóż, błagam cię.
Okej.
No.
No nie!
Nie, spadłem sam.
Jej.
Ej, musimy sobie ogólnie pomagać, żeby to przejść.
Chodź, chodź, chodź.
O, przeszedłem!
Co? Te!
No.
Co, CZESIU? Dawaj, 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 dawaj.
Jego nawet nie widziałam przy mnie, co nie?
No, bo ja szybko to przeszedłem.
Za daleko były. Musimy na...
Dawaj.
Mam dwieście trzy kile.
Tylko ty musisz stanąć tu, patrzaj, tu, tu, tu.
Tak, i na poczekaj.
No tu.
No i...
Ej, potem jest easy, mówię wam.
I musisz mnie wyrzucić. Musisz mnie wypchnąć.
Tak, bo użyłeś...
Musisz mnie wypchnąć.
Popchnąłem.
No.
Za daleko byłeś.
Czekaj, czekaj.
No.
Hokus pokus, czary mary. Yy, pan Gustaw kropka p l to, to twój stary.
Twoja stara to twój stary. <laughs>
Two thousand years later.
Dobra, SYCIOREK też to przeszedł.
O, udało mi się.
Tylko Ania się tam męczy, więc no.
Ty kupo złomu.
Poczekamy se na Anię. I teraz trzeba, ojeju. To trzeba...
Ale ja śmierdzę, fuj.
No, jak tak można? Umyj się.
O, jak moje palce ładnie pachną.
O nie.
Taką kiełbaską. Mm.
A, a patrz, no ze mnie jakiś dymek leci, no co jest?
Ale tak to się nie robi, CZESIU. Tak to się robi. Patrzaj.
No co za...
To trzeba tak zrobić.
Kupcia, kupcia.
Dokładnie. I tak się to robi.
Ej, udało mi się.
Spoko, to fajnie. Po tylu latach.
Popcham cię.
No. Co?
<laughs> SYCIOREK oświadczył się Ani!
Co? Czekaj, co?
Mam tytuł na odcinek.
No nie, ja nie mam.
Te!
Co? Ej, ona mnie bije.
<laughs> Tak.
Pierwsza kłótnia małżeńska. <laughs>
Dokładnie.
Padaj.
CZESIU nie...
O, udało mi się.
Spoko. To fajnie.
Tak jakby co nie...
O Boże. Czemu to jest aż tak? Noż! CZESIU!
O, udało mi się.
CZESIU, użyj magicznej mocy i mnie przelete... Przeleteportuj.
Czekaj, czekaj, patrz, ci pomogę inaczej.
Przeleteportuj mnie. Dawaj.
Moment, poczekaj. Yy, kurczę.
Hokus, pokus. Czary mary. CZESIO to mój stary!
Śmierdzisz.
Hopsa! Oje.
Skok asasina.
Hopsa! Dokładnie tak się to robi. To chodź, idziemy bez nich.
Nie!
Jak to się robi?
A, <laughs>
Ej, to jest
<laughs>
dzięki!
podwójna sto osiemdziesiąt.
No nie.
Co?
Potrójna to jest.
Potrójna? <laughs>
<laughs>
To trzeba z double jumpem.
Załamanie mózgowe! Załamanie mózgowe!
<laughs> Jezu.
Zestranie mózgowe.
O nie, tak nie rób, Czesiu, bo to jest trudniejsze wtedy, wiesz?
Czesiu, Czesiu.
Czesiu, tak nie rób, bo tak się tego nie zrobi.
Fajnie.
To trzeba...
Nie!
Moim sposobem, patrzej.
Ej, bo to nie da się.
Ja to zrobię i ty się do mnie tepniesz.
Nie, nie, nie. Ja sobie poradzę.
Tak, bo to trzeba na... Dobra, wiem jak to trzeba.
Wiesz, jak to trzeba, a my się tu trudzimy.
No.
Nie!
Bez cheatów. Chyba że za chwilę mam włączyć kuzunka.
Nie, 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 patrzcie. Dam wam też skok asasina.
Jest!
Ale mi nie!
Jest! Dzięki!
Mi odejmij.
Piu.
Za dziesięć sekund. Przepraszam. Nudle mi się odbijają.
O Boże. Nudle?
<laughs>
Co ty jadłeś dzisiaj? Jakieś chińskie? By już było tak blisko!
Zupka chińska. Bifon.
Skąd wy wiecie, że ten zupkę...
No bo mówisz nudle, to myślimy, że te. Zupki chińskie.
O patrz, mam najwięcej killdeadów.
No kurde, nie dawaj mi tego skoku!
O, udało mi się.
Nie!
Bez kitu. Ej, z jumpem mi się udało.
A mi się nie udało.
Z jumpem dla mnie jest trudniej.
A my też się nie.
No chyba was coś... Ja przepraszam bardzo, ale...
Spróbuj to bez cheatowania zrobić.
Ale...
No właśnie.
Tak jak ja próbuję.
Co?
Chwilę próbuję się prze...
Wszyscy próbujemy, oprócz Czesia.
A.
O, Czesiu, ja widzę, co ty tam masz.
O, dobra. Wyszło mi.
Dajcie mi survival, może prze, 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 przekopię się przez te kraty.
Nie. To trzeba przeskoczyć. Bo zły...
Ale ja nie umiem sto osiemdziesiąt do tego podwójnego.
Ej, bo zły Bóg, bo zły Bóg nas ukarze.
Ja ledwo co robię jedną. Ja ledwo co robię jedną, a co potrójną, no jedno.
No właśnie.
Mm.
Potrójna nie jest aż taka trudna, tylko trzeba dobrze wyskoczyć.
Mm.
O nie, nie umiem parkurować.
Oj,
Jezu!
chyba mi się Minecraft wyłączy.
Wiem, widzę.
Właśnie widać.
Jak mi przykro.
No nie, tak.
Dobra, daj...
I teraz nawet nie mogę wejść.
Czesiu!
Mmm, marcepan. Mmm. Mmm, marcepan. Mmm, czekolada z marcepan. Mmm. Mmm, marcepan. Mmm.
Zareklamuj się.
Czekolada z marcepan. Mm. Fajny kanał. Mmm, marcepan. Marcepan Syciorka polecam. Magda Gessler.
Murzyńska tabliczka.
Mmm, marcepan. Spadaj mi stąd.
To się nagrywa? A więc wbijajcie na mojego Instagrama, który macie po prawej stronie. Wbijajcie też na mojego Discorda. Tam się dzieje różno super fajnych, kurde, ultra rzeczy, gdzie do, dostajecie po, powiadomienie o moich live'ach, odcinkach i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam też, yy, nie wiem gdzie, do, zapraszam do, na kanały mojej ekipy, pojawiają się wam tu, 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 tu i tu i tam i tam, sio, lecimy, elo.
Dobra, już po reklamach, po krótkim cięciu.
Ja.
I ogólnie zapraszam do...
Mnie dalej nie ma.
Zapraszam do Czesia, bo to była reklama o Czesiu, więc no.
Mm. Serio?
Tak, o tobie zrobię reklamę specjalnie.
Oh, thanks, man.
O Jezu, a Czesiu to jest gorzej.
No jak ty to...
Oje.
Piękny rage.
Ej, bo ja się tak nie bawię.
Jak się nie bawisz? Ja, ja nic nie wiem.
No tak się nie bawię, że ja nie umiem przejść, bo nie umiem.
To Czesiu, weź zrób czary mary może.
Czary, mary, hokus pokus, twoja stara to Ford Focus.
Przejść, proszę.
<laughs>
<laughs> O nie.
Nie.
Dobra, zrób im te czary mary.
To mi się obrazi. Obrazi.
Eee, czekaj. <laughs> Ale jak ja raper jestem.
Uj.
Ej, ja już jestem w endzie! O Boże! O Boże!
Naprawdę.
Tak.
Ale nie, bo przeszedłem sobie koło, przeszedłem dwa na raz i nie zaliczyłem checkpointów.
O Boże.
Dobra, ja już tam byłem, nie, generalnie.
No spoko, zaliczam ci.
Ja muszę włączyć Minecrafta.
Ale, ale ja serio byłem.
A ja w ogóle czatu nie wyłączyłem, ale fajnie.
O.
No, to źle.
Ja tam tylko pomniejszyłem go.
O, jest.
Hmm, ciekawe jak tu by skoczyć.
Co tu wskoczysz?
Co to w ogóle jest?
Double jump, dobra. Double jump zawsze na propsie.
Co? Ej, ej.
O nie! Skok, skok wiary!
Ej, Czesiu! Czesiu!
E.
Czesiu, za sobą.
Co? Co?
<laughs> Pomóż!
Pomóż!
E, po, pomocna dłoń. I.
Podaj mi podmo- pomocną dłoń.
Ej, bo naprawdę... Nie bij mnie.
No, jak? Jak ona to?
Ogarniam.
Ja nie wiem! Czekaj, pobieg...
Co na co?
O. A, bo tam po prostu nie ma tego. <laughs> Pomóż! Pomóż!
E, po, pomocna dłoń. I.
Podaj mi podmo- pomocną dłoń.
Ej, bo naprawdę...
No, jak?
Nie bij mnie.
Jak ona to?
Ogarniam.
Ja nie wiem! Czekaj, pobieg... O.
Co na co?
A, bo tam po prostu nie ma tego. No.
E, przyślę tobie filmik, co ona robiła?
Dobra. Będzie na odcinku.
<laughs> O nie.
Na szczęście nagrywamy w tej samej kości.
No.
<laughs>
No szczęście.
Hmm, jak...
Bo, bo ty też H D trzydzieści klatek?
Chyba tak, nie jestem pewien teraz.
Bo tak, no bo jak oglądam twoje filmy, to siedemset dwadzieścia yy, i nie ma P, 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 P sześćdziesiąt, czyli albo masz yy, czterdzieści, trzydzieści, dwadzieścia lub dziesięć.
dwadzieścia dziewięć. Chyba. Wiesz?
Aha.
dwadzieścia dziewięć przecinek dziewięć, no trzydzieści coś tak.
Ej, jak to wyskoczyć? Yy, to tak, zapraszam na mój kanał, tam możecie zobaczyć odcinki z Gustawem i całą inną ekipą yy, i ogólnie też yy, tam bardzo dużo się dzieje. Yy, mam nadzieję, że wbijecie i ogólnie zostawicie łapkę w górę i subskrypcję. Dziękuję.
Hopsa! No nie!
Jest! Czesiu, udało mi się!
Czesiu, co ty zrobiłeś?
Gratuluję. Co?
Ja to widziałem, co tam się działo.
Co?
Czesiu, ty pijany jakiś jesteś.
Ej, jak ja mam dalej przejść? Ej, jak ja mam dalej przejść?
<laughs> Jak? Ja ja czekaj. Moment.
Fajnie, ja chyba się w ogóle dzisiaj nie dostanę na ten serwer.
No. O nie, smutek. Syciorka wywaliło.
No.
A bo tutaj był sa!
Moment, ja się napiję. E, dobre picie, mówię wam.
No. Czesiu, ja ci mówię, ty jesteś jakiś pijany.
Po marihuanie.
Ja
Czyli jestem
O!
pijany.
na szarym końcu.
Zaraz skończę to.
Nieprawda, bo ja za chwilę będę na szarym końcu.
No nie, Czesiu!
Jak dołączę.
Czesiu, nie! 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 Dobra, Czesiu zepsuł.
Ups.
O, najwięcej killi!
Dobra, ogólnie, no, no to, to była nasza mapa stworzona przez nas. Dzisiaj ze mną był Czesiu. Czesiu, przywi- pożegnaj się w odcinku.
Okej, musi być jakieś ciekawe pożegnanie. Idź najpierw do Ani.
Dobra, to Ania, pożegnaj się z odcinkiem.
To ja serdecznie żegnam cały odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał, więc co, no to bajo.
Okej.
Do widzenia.
To teraz Czesiu.
Do widzenia.
A więc tak. Patrz, ja, ja, ob, ja ciebie obserwuję. Ty, właśnie ty! Czemu łapki nie zostawiłeś? Czemu? A tak to żegnam.
No właśnie, jeżeli jesteś jednym z tych ludzi, którzy nie zostawili łapki w górę, zostaw teraz łapkę w górę i, i co? I możesz kliknąć ten czerwony przycisk na samym dole, który jest.
Mm.
Możesz też wbić.
To wszystko,
No.
Dostaniesz marcepan.
to wszystko boli i, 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 nie, i kosztuje.
No właśnie!
Nic nie kosztuje, za darmo.
Tak, ogólnie zapraszam bardzo serdecznie do Ani, do Czesia, do Syciorka, których kanały macie w opisie i w karcie, które, które po, podczas odcinka gdzieś się pokazywały, więc zapraszam bardzo serdecznie.
Tak samo jak mój marcepan.
I no i no, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, na razie i cześć, pa pa.
Bolek, Bolek,
Bajo!
Zapraszam też do Bolka.
Bolek.